Cześć! Zdarzyło Ci się kiedyś, aby pomyśleć, że język angielski jednak jest trudny i potrzeba wielu lat, aby zacząć się w nim komunikować? A może po nieudanych próbach doszedłeś, doszłaś do wniosku, że do tego języka trzeba mieć talent, a ty go nie posiadasz, dlatego nie mówisz? I pozostaje wtedy w głowie ta myśl, nigdy się nie nauczę. Niestety z wiadomości, które otrzymujemy i z różnych badań wynika, że wiele osób tak myśli. Tradycyjna nauka języka niestety potrafi zdemotywować, ba, doprowadzić do niechęci uczenia się. Ale co najgorsze, buduje brak wiary we własne możliwości. Większość osób jest zaskoczona, kiedy dowiaduje się, że można nauczyć się samodzielnie języka w domu. I to dużo szybciej i skuteczniej niż w szkole lub na jakichś kursach językowych. Pewnie ciężko ci w to uwierzyć. Ale pomyśl, ile czasu spędziłeś, spędziłaś na różnego rodzaju edukacji właśnie w szkole, na różnego rodzaju lekcjach. I co? To wszystko wydaje się nieprawdopodobne. To wiesz co? Zróbmy tak. Ja w ciągu kilku minut pokażę Ci, jak wygląda fundament gramatyki języka angielskiego w ciągu kilku minut. Jeżeli okaże się, że jestem w stanie Ci to wyjaśnić i Ty to będziesz rozumieć, to znaczy jest ogromne prawdopodobieństwo, że to, co powiedziałem wcześniej, też się spełni. A spełni się. To co? Podstawy gramatyki w ciągu kilku minut? Zanim jednak to zrobię, pomyśl jeszcze o jednym. Pomyśl, co się wydarzyło w ostatnich czasach, kiedy wielu rzeczy nie mogliśmy zrealizować, musieliśmy je odłożyć na później, ponieważ nie mogły odbywać się stacjonarnie. A gdybyś wtedy wiedział, wiedziała, że języka angielskiego możesz nauczyć się sama, samemu i to w tak łatwy sposób. Byłby to ogromny przełom, prawda? W ostatnim czasie wiele rzeczy przeniosło się do internetu, w tym także nauka. Wiele osób przekonało się, że takie lekcje mogą także być skuteczne, no i przede wszystkim wygodne. A jeśli tak, to teraz ja Ci powiem, że możesz przenieść swoje lekcje angielskiego do własnego domu, do komfortowych warunków i wybrać czas i miejsce takie, jak Tobie odpowiada. W ten sposób nauczysz się angielskiego szybciej ze mną niż z nauczycielem gdzieś w starej metodzie. Setki tysięcy osób spróbowało. I co? Są tam, gdzie Ty byś chciał, chciała być. Możesz nauczyć się języka angielskiego szybko i przekonać się, że to wcale nie jest trudny język. Wiem, że to szczególnie dla Ciebie brzmi nieprawdopodobnie, ale tak jest. Angielski jest tak zbudowany, że jest najprostszym językiem, jeśli chodzi o wystartowanie z komunikacją i dogadywanie się bez żadnego problemu. Udowodnię Ci to. Wystarczy mi kilka minut, a za chwileczkę poznasz podstawy gramatyki języka angielskiego. Zaczynajmy!
Jeżeli wypowiadasz się w jakimkolwiek języku, mówisz albo o teraźniejszości, albo o przeszłości, albo o przyszłości. Ale możesz powiedzieć o tym, co się dzieje w teraźniejszości w ogóle, na przykład, że coś robisz zawsze, czasami, codziennie. Możesz także powiedzieć o tym, co się wydarzyło i co się wydarzy w ogóle. Ale uwaga! Są sytuacje, w których chcesz opisać, że coś się dzieje w teraźniejszości, ale w tym momencie trwa, ciągnie się. Ale także możesz odnieść się w przeszłości do takiej sytuacji, bo coś trwało, ciągnęło się cały dzień, cały tydzień, cały rok, całe wieki. Oraz będzie trwało cały dzień, całe wieki. No, nie nauka języka angielskiego z nami. Jeżeli tak, to widzisz przed sobą w tym momencie sześć rubryczek. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Co to jest? To jest six-pack. Jak jest skonstruowany? Czas teraźniejszy. Używam jakiegokolwiek czasownika, na przykład to work. A więc I work to będzie pracuję. Kiedy? W ogóle, generalnie. Jeżeli chciałbym teraz powiedzieć o tym, co się wydarzyło w przeszłości, dodaję etka. A co się wydarzyło w przyszłości, dodaję willego. Etka dodaję z tyłu, bo to przeszłość, czyli work i ed worked. Willego dodaję z przodu, bo to przyszłość, a więc jesteśmy przed, a więc będzie will work. I w ten oto sposób mamy I work, I worked, I will work. Ale co się stanie, kiedy mamy do czynienia z czymś, co się ciągnie? Wtedy, kiedy chcemy powiedzieć, że coś trwa, trwało albo będzie trwało, ustawiamy to zawsze na dwóch kółeczkach. Na dwóch kółeczkach łatwo się coś ciągnie. Drugie kółeczko to zawsze końcówka ing, I N G. Ale teraz uwaga, pierwsze kółeczko to kółeczko, w którym dajesz czasownik być, jedyny czasownik, który odmienia się w języku angielskim w odpowiedniej formie do czasu i do osoby. Czyli jeżeli jest I am, to znaczy, że słowo am wstawimy do zdania I kółeczko work kółeczko I am working. No i w ten oto sposób mamy coś, co się dzieje w teraźniejszości i ciągnie się na dwóch kółeczkach. I am working. A w przeszłości zamieniamy am na was, czyli I was working, dwa kółeczka, a w przyszłości zamieniamy am, was na przyszłość. Czasownik być w przyszłości nie ma swojej formy, więc dodajemy willego, czyli będzie will be, a więc pierwsze kółeczko to will be, a drugie to ing, oczywiście jak zawsze, a więc I will be working. I w ten oto sposób mamy naszego sixpacka i wiesz, jak zbudowane są czasy w języku angielskim, z których korzysta się na co dzień. A teraz wypróbuj inne czasowniki, na przykład to cook albo to play. No to mamy I play z edkiem I played, Z willem I will play, dwa kółeczka w czasie teraźniejszym I am playing, w przeszłości I was playing i w przyszłości I will be playing. W ten sposób operujesz czasem przeszłym, teraźniejszym, przyszłym i to jeszcze w dwóch formach, w dwóch sytuacjach. Ktoś powie od razu, aby nas przestraszyć, ale tam są czasowniki nieregularne, tam gdzie dodajemy etka. Hmm, nie przejmuj się. Najważniejsze jest to, żeby mieć odpowiednie podejście do komunikacji. Nieważne jak mówisz, bylebyś mówił, mówiła tak, aby cię zrozumieli. Jeżeli masz czasownik to buy, kupować, i nie znasz tej formy, która wynika z tego, że jest czasownikiem nieregularnym, to co robisz? Do słowa buy dodajesz etka i powiesz I bought a car yesterday. Co to oznacza? Oznacza to, że popełniłeś błąd językowy, ale każdy cię doskonale zrozumie. Pamiętaj, jeżeli mówisz jakkolwiek i ktoś cię rozumie, tak jak cały świat mówi po angielsku w praktyce, nie do końca perfekcyjnie, nie do końca poprawnie, ale aktywnie, zrozumiale, to wtedy robisz dobrze. Ha, chcesz mówić perfekcyjnie? Poczekaj na to, ale powiem ci taką rzecz. Milczenie w perfekcyjnym angielskim nie przynosi żadnego skutku. A więc do przodu. No i co? Udowodniłem? Widzisz, jakie to proste? Podstaw sobie teraz kilka czasowników na własną rękę i zacznij żonglować językiem angielskim. Zapytasz, a jakie czasowniki? Przecież trzeba je znać. Jak wiele ich znamy, nawet jak nie znamy języka angielskiego. Dance, drink, stop, start, go. Po prostu popróbuj. Bardzo bym chciał, abyś potraktował, potraktowała to wideo jako twój pierwszy krok w nauce języka angielskiego, tej skutecznej, konkretnej nauce. Krok w kierunku przełamania bariery komunikacyjnej, pozbycia się tego wstydu, obawy przed tym, że mówię niepoprawnie oraz do tego, aby się przekonać, że samodzielna nauka może być nie tylko szybka, ale bardziej skuteczna niż nauka w szkole. I ma ogromną przewagę. Uczysz się wtedy, kiedy chcesz. Nie musisz się dostosowywać do dyspozycyjności twojego nauczyciela. To nauczyciel dostosowuje się do ciebie. Lubisz oglądać filmy? Wyobraź sobie, że włączasz film, oglądasz go i przy okazji uczysz się języka angielskiego. Tak właśnie zbudowany jest nasz program. Six Pack English. Wielu ludzi nie usiądzie do książki, bo to żmudna praca, ale włączenie filmu wideo i oglądanie czegoś, co daje ci możliwość wchłaniania w fajnej atmosferze tego, co dla ciebie jest tak istotne, No właśnie. Póki co to wideo jest pierwszym krokiem, ale przyjdą kolejne. Już niebawem otrzymasz ode mnie następne wideo, w którym pokażę Ci, w jaki sposób motywować się i utrzymać motywację w czasie procesu uczenia się języka angielskiego. Sama nauka w oparciu o wideo już jest ciekawa, ale są jeszcze inne elementy, które do tego dodasz. I co? I zobaczysz, jak pójdziesz do przodu. A teraz obiecana niespodzianka dla tych, którzy wytrwale doczekali do końca. Wspólnie z moim zespołem przygotowaliśmy prezent. Jest to mini przewodnik po przymiotnikach i przysłówkach wraz z ćwiczeniami oraz skrypt z popularnymi zwrotami w języku angielskim. Żeby go otrzymać, napisz na blogu jedną ważną rzecz, jaką wyciągasz z tego wideo. Albo jakie masz przemyślenia, czego się nauczyłeś, nauczyłaś. Przy wpisywaniu tego komentarza proszę Cię, zwróć uwagę na poprawne wpisanie adresu e-mail, bo mała literówka może spowodować, że mimo naszych najszczerszych chęci nie będziemy w stanie dostarczyć Ci tego prezentu. W przeciągu czterdziestu ośmiu godzin od dodania komentarza otrzymasz od nas bonus i będziesz mógł, mogła kontynuować naukę języka angielskiego. Pamiętaj, że jeśli oglądasz ten film na Facebooku, na YouTubie lub gdziekolwiek indziej, w opisie tego filmu jest link do bloga, wejdź tam i pozostaw swój komentarz. To proste. To bardzo ważne, bo tam pozostawiasz adres e-mail, na który wyślemy Ci nasz prezent. Oczywiście nikt poza Tobą i nami tego adresu e-mail nie zobaczy, ponieważ wszystkie Twoje dane są bezpieczne zgodnie z zasadami RODO. Kolejne obiecane wideo pojawi się już za kilka dni. Myślę, że będzie równie ciekawe i wartościowe jak to. A ja już się nie mogę doczekać, abym mógł udostępnić Ci ten materiał, abyś mógł, mogła kontynuować swoją przygodę z językiem angielskim. Do tego czasu zapoznaj się z treściami zawartymi w tym filmie. Poćwicz sobie naszego sixpacka. Ułóż go sobie na spokojnie w głowie. Kiedy to zrobisz, poczujesz, skąd setki tysięcy osób znalazły w sobie motywację.